Cześć, tu DoktorTronik. Dzisiaj pokażę Wam krótki eksperyment z wykorzystaniem cyrkulatora. To jest właśnie cyrkulator pracujący od 1350 do 2,1 GHz. Generalnie to jest dość szeroki zakres pracy. Większość cyrkulatorów ma ten zakres dość wąski. On jest ściśle zależny też od tego, jaka to jest jakby częstotliwość środkowa. Cyrkulator ma trzy porty. Port pierwszy, port drugi i port trzeci. No i jak on działa? No jeżeli podamy falę elektromagnetyczną, czyli w sumie sygnał wysokiej częstotliwości na port pierwszy, no to on z bardzo niewielkimi stratami pojawi się nam na porcie drugim i na przykład zasili nam, nie wiem, antenę, jakiś układ odbiorczy, cokolwiek tutaj co mamy dołączony. Jeżeli pojawi się nam sygnał na porcie drugim, czyli na przykład jeżeli tu faktycznie byłaby dołączona antena i ta antena odbierałaby jakąś częstotliwość, jakiś sygnał o jakiejś częstotliwości, nie wiem, cokolwiek, co sobie tam wymyślicie, to ten sygnał pojawi się nam na porcie trzecim, ale nie pojawi się na porcie pierwszym. Tak samo jeżeli podamy sygnał na port pierwszy, to on się nie pojawia na porcie trzecim. I jeżeli pojawi się nam sygnał wejściowy, fala padająca od strony portu trzeciego, to ten sygnał pojawi się na porcie pierwszym, ale nie pojawi się na porcie drugim. Więc tak naprawdę mamy pewną izolację. Izolowany jest port trzeci względem pierwszego, izolowany jest port drugi względem portu trzeciego, no i izolowany jest port pierwszy względem portu drugiego. No i do czego może taki cyrkulator nam służyć? No właśnie przede wszystkim do rozdzielenia sygnałów nadawczych i odbiorczych, ponieważ jeżeli w tym miejscu do tego portu dołączymy sobie właśnie antenę, to możemy jednocześnie nadawać i odbierać oczywiście na nieco innych częstotliwościach. I na przykład w sieci chyba 5G mamy taki tryb jak FDD, gdzie mamy rozsunięte częstotliwości uplinku i downlinku. No i jeżeli tam oczywiście zachowane są odpowiednie jakości względem widma, no to te sygnały będą tam rozdzielone odpowiednio szerokim pasmem takim ochronnym i możemy dzięki temu nadawać i odbierać. Drugą rzeczą jest ochrona stopni wzmacniaczy mocy wysokich częstotliwości. I właśnie taki eksperyment Wam dzisiaj pokażę, oczywiście nie na wzmacniaczu mocy, ale pokażę Wam, jak się zachowuje taki cyrkulator od strony wejścia, czyli jaką impedancję będzie prezentował w przypadku właśnie uszkodzenia anteny. Jak taki układ właśnie wtedy funkcjonuje? Podajemy sygnał wysokiej częstotliwości o dużej mocy na port pierwszy. Ten sygnał nam, tak jak już wspomniałem, wychodzi portem drugim i jeżeli na przykład ten port byłby otwarty albo antena byłaby uszkodzona, albo na przykład, nie wiem, przewód zagięty i powstawałby duża fala stojąca, duży współczynnik VSWR, to część sygnału nam, jak wiemy, wróci, odbije się. No i normalnie, gdyby nie było cyrkulatora, to ten sygnał wróciłby do wzmacniacza, powodując jego uszkodzenie. Ale w cyrkulatorze ten sygnał wróci nam do portu trzeciego, więc jeżeli z tej strony będziemy mieli dołączone 50-ohmowe obciążenie, o mocy wystarczającej do pochłonięcia tej energii odbicia, no to rozproszymy tą moc odbicia i ten sygnał tak naprawdę, i z punktu widzenia wtedy wzmacniacza ten sygnał nie widzi w ogóle tego uszkodzenia. I takie jakby terminowane cyrkulatory są stosowane i noszą nazwę izolatorów. Jeżeli tu nie mielibyśmy żadnego obciążenia, to wtedy ten sygnał oczywiście nam wróci, ponieważ z portu trzeciego sygnał przechodzi do portu pierwszego. Jak ten eksperyment chciałbym Wam pokazać? Więc wykorzystamy sobie analizator wektorowy i zobaczymy, jak zmienia się impedancja od strony wejścia, od strony portu pierwszego, kiedy będziemy mieli port trzeci zaterminowany właśnie takim obciążeniem rezystancyjnym, właśnie takim jednowatowym terminatorem 50-ohmowym SMA, kiedy tutaj będziemy mieli zarówno dopasowanie, czyli będziemy mieli, wykorzystamy dwa takie terminatorki, jak również wtedy, kiedy doprowadzimy tutaj do otwarcia tej linii transmisyjnej. Zobaczymy wtedy, co tak naprawdę widać od strony wejścia. Ok, to ja zaczynam ustawianie analizatora widma i składamy sobie układ pomiarowy. Tu tak przy okazji właśnie jeszcze w trakcie składania chciałem Wam pokazać właśnie pewną rzecz, kiedy mamy analizator widma pracujący w trybie tracking generatora. Przemiatamy sobie od 1300 MHz do 1,5 GHz. Tutaj SVA 1015 X Siglenta niestety ma tylko taki limit, a nie mam, znaczy w zasadzie miałbym możliwość zrobienia tego na Adalmie Pluto, ale skupmy się na razie tylko na samej koncepcji i tym, jak działa cyrkulator. To, co tu widzicie, to jest tak, w porcie, tutaj w porcie pierwszym mamy źródło trackingu, w porcie drugim odbieramy ten sygnał, więc tu nam wchodzi tracking generator z sygnałem wysokiej częstotliwości. Na porcie trzecim, który względem portu pierwszego jest izolowany, kiedy to jest terminowane, nie powinniśmy mieć żadnego sygnału, tu ten sygnał odbieramy. Jak widać w tej chwili ten sygnał na wyjściu jest, oczywiście on tutaj jest trochę postrzępiony, bo nie dokonałem kalibracji feed through. Gdzie jest jeszcze jakiś pendrive, żebym to zgrał i Wam pokażę. Więc za chwilę wrzucę Wam na ekran wygląd tego przejścia, ale tak naprawdę widzimy, że tracking generator jest na 0 dBm, tu praktycznie no, mamy jakieś tam straty, ale tak jak mówiłem, nie zrobiony jest feed through, więc kable nie są skompensowane. Więc mamy sygnał nam bardzo ładnie przechodzi. I teraz co? I teraz zrobimy taki myk, że dołączymy do portu drugiego 50-ohmowy terminator i zobaczcie, co się stanie z... To sobie sejfujemy.
Co się stanie z odbieranym sygnałem na porcie trzecim. No, jak widać, on bardzo mocno spadł. Tu w zasadzie w okolicy 1,5 GHz jest no ponad 40 dB poniżej sygnału, który był na wejściu. Więc jak widać, ta energia z tego portu jest odbierana, więc nie przechodzi, nie odbija i nie wraca nam właśnie na port trzeci. Dobra, to teraz tak, jak to wygląda od strony impedancji? To wchodzimy w tryb Spectruma Analyzera i sobie należy oczywiście skalibrować cały ten tor. Ok, mamy skalibrowany analizator wektorowy. No to teraz dołączamy się tutaj do wejścia. I to, co mierzymy, to jest S11. O, ale kalibracja oczywiście w bardzo niepoprawnym zakresie. 1300. Więc jeszcze raz. Ok, tym razem w poprawnym zakresie częstotliwości. Podpinamy z powrotem cyrkulator. Ok, i jak widać teraz przy otwarciu i przy terminacji, bo z tej strony możemy w zasadzie teraz to wypiąć. O, jeżeli będziemy mieli sam cyrkulator wpięty, to jak widać mamy całkowite odbicie. S11 jest na poziomie 0 dB, czyli w zasadzie fala padająca i fala odbita są sobie równe, czyli wszystko nam wraca do źródła naszego sygnału. Teraz tak, jeżeli sterminujemy od strony wejścia, od strony portu numer 2, czyli tego, z którego port 1 może podać sygnał, no to jak widać S11 nam spada poniżej 20 powiedzmy decybeli, bo od 1350 gdzieś, czyli gdzieś odtąd będziemy mieli tak naprawdę pracę tego cyrkulatora w zakresie podanym przez producenta, więc w zasadzie fala odbita jest poniżej 1 setnej fali padającej, więc to jest w zasadzie stan dopasowania. Dobra. To teraz tak. Drugi terminatorek by się przydał. Gdzie ja coś takiego mam? A wiem, że mam. Dobra.
No i tu mam drugi teraz terminator 50-ohmowy, więc zaterminujemy sobie też port trzeci. To oczywiście tu niczego nie zmieni, ponieważ względem portu pierwszego port trzeci jest izolowany. No i teraz popatrzcie, co się stanie. Uszkadza się nam antena i dochodzi do przerwania, powiedzmy, przewodu zasilającego linii transmisyjnej z tej strony. Zobaczmy, co się stanie i co będzie widział tak naprawdę analizator wektorowy, czyli co tak naprawdę, jaką impedancję widziałby nasz na przykład wzmacniacz. Więc to odkręcamy. Widać, jest tutaj zdecydowanie no, bardzo niewielka zmiana. Oczywiście, bo izolacja między tymi wszystkimi portami też nie jest idealna, ale w zasadzie z punktu widzenia impedancji widzianej z tych zacisków portu pierwszego nie doszło do żadnej zmiany. Cała moc podawana na tym porcie wydziela się teraz na porcie trzecim, na tym terminatorze w porcie trzecim. I jeżeli mamy teraz możliwość pomiaru mocy wydzielanej na tym rezystorze, na tym terminatorze, to możemy wyłączyć właśnie wzmacniacz, mierząc moc na tym układzie, ponieważ jest to dla nas wskaźnik tego, że coś z tej strony jest nie tak, czyli na przykład doszło właśnie do otwarcia. Spróbujmy dołączyć jeszcze 3-decybelowy tłumik. Zobaczymy, czy gdzieś wylądujemy po środku, że tak powiem. Znalazł się. Więc z 3-decybelowym tłumikiem, czyli mając S11 na poziomie 6 dB, powinniśmy być gdzieś pomiędzy całkowitym dopasowaniem. Sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda z tej strony. Jeżeli to odepniemy, czyli w tej chwili mamy całkowite odbicie, dołączamy do wyjścia 3 decybelowy tłumik. No i jesteśmy właśnie gdzieś na poziomie minus 6 dB. No i teraz czyli tylko część mocy odbierana jest przez ten tłumik. Oczywiście jak ja go zaterminuję tutaj już całkowicie do zera, no to będziemy mieli super, tak, bo cała moc jest odbierana, a nie tylko tam powiedzmy 6 dB pomiędzy mocy padającej i odbitej, czyli ile? 4 razy, 1/4. No więc 3/4 tej mocy ląduje nam na porcie trzecim. Nikt nie krzyczy oczywiście, że tu oślepiam lampą, więc jak dołączymy sobie tutaj tą terminację, no to tak samo mamy bardzo fajne tłumienie, bardzo fajną impedancję od strony wejścia i tak naprawdę z punktu widzenia wzmacniacza mocy czy jakiegokolwiek źródła sygnału, który jest połączony z tej strony, nie ma znaczenia, czy ta część, port drugi jest dopasowany, niedopasowany, czy doszło do uszkodzenia. Oczywiście tak długo, jak mamy tutaj możliwość odbierania tej mocy na porcie trzecim.
Ok, no to właśnie tyle chciałem Wam pokazać. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.